Jakbyśmy mogli teraz, moi drodzy goście, zastanowić się nad trikami związanymi z oszczędzaniem. Trochę o tym mówiliśmy już na prelekcji otwarcia, ale poczekajcie. Nie musicie, to już nie musicie rąk podnosić. Jakbyśmy mogli się nad tymi trikami zastanowić. Na warsztatach rozmawialiście z mentorami o tym, jak oszczędzać, jakie są triki. Co wam się najbardziej podoba? Co wam wpadło najbardziej do głowy i myślicie sobie, o, mógłbym, mogłabym coś takiego robić?
Jakbym oszczędzała, to bym mogła mieć dużo dzieci.
Dużo dzieci, okej. To jest mądre, tak. To jest życiowe bardzo, bym powiedziała. Kto jeszcze? Triki, tak.
Ja miałbym chęć powiedzieć o jednym sposobie dla dorosłych, bo ten, kto pracuje dla siebie, pracuje dla hobby, po prostu dla siebie, ten zarabia więcej niż ten, który pracuje dla pieniędzy.
Super. To jest, słuchajcie, bardzo cenne spostrzeżenie. Warto pracować w zawodzie, który się lubi i robić rzeczy, które się lubi. Proszę bardzo.
Na przykład jakby ja dostałem 100 złotych, to by rozdzieliłem sobie na dwa pięćdziesiątki, jedną by zostawiłem, a drugą by wydałem.
Pamiętaj tylko, że nie musisz od razu wydać, możesz po prostu poczekać, mieć to w portfelu i jak będzie to potrzebne.
Słuchajcie, ja chciałam powiedzieć, że tutaj pojawiła się fajna rzecz, czyli interakcja między naszymi gośćmi debaty. I to jest też częste w dorosłym życiu, jak są takie właśnie dyskusje, debaty oficjalnie, że między sobą goście też rozmawiają. Także brawo chłopaki. Kto jeszcze powie, jakie są triki? Najbardziej wam się podobające.
Mi się najbardziej podoba sposób, że jak mam 100 złotych, to rozdzielam na dziesiątki.
Okej, na dziesiątki, czyli to, co Oliwier nam powiedział przy prelekcji otwarcia. Super, że to wpadło w głowę. Coś jeszcze do dodania mamy?
Można też tak zrobić, że jak ma się pieniądze, to można gdzieś schować. No i jak się dostanie na przykład kieszonkowe, to można, jak się trzeba zapamiętać kryjówkę i wtedy włożyć i odkładać można.
A potem jak się jeszcze, jak już będzie się miało więcej pieniędzy, to można kupić coś sobie takiego fajnego, co by się przydało.
Super. Coś jeszcze macie do dodania?
No ja mam trochę tak, chciałem powiedzieć trochę jak kolega, czy tam ten kolega, że
Przedmówca, można też powiedzieć.
tak, że można sobie postawić pewną regułę, że jak masz 50 zł kieszonkowego powiedzmy na miesiąc, to te 50 zł możesz sobie rozdzielić na dwie dwudziestki piątki i jedną dwudziestkę piątkę 25 zł sobie odkładasz, a drugą możesz wydać na to, co masz ochotę, albo po prostu jak coś byś chciał, ale jak nie chcesz, to też sobie odkładasz i po prostu nie wydajesz całego, ale też po prostu wtedy całego nie odkładasz i nie oszczędzasz. I
Czyli nie musisz wcale kupować zawsze czegoś, nie?
tak.
Jarku, nasz gościu specjalny, jakie masz ty triki?
Ja mam taki jeden trik, który jest moim zdaniem najlepszy. To jest tak, że jak macie rzeczywiście raz w miesiącu czy raz w tygodniu dostajecie od rodziców jakieś pieniążki po to, żeby wam służyły na co dzień, to ja bym ich nie wydawał. Ja bym je oszczędzał, przeznaczał na różne rzeczy, które dla was są ważne, czyli jeżeli zbieracie na coś, nie wiem, na jakąś grę, na jakąś zabawkę, na jakieś fajne wydarzenie, to starajcie się oszczędzać te pieniądze, przynajmniej w większości, a na całą resztę naciągajcie rodziców. To jest najlepszy sposób, słuchajcie. Rodzice was kochają, jesteście ich pociechami, uwielbiają was, więc myślę, że większość <laughs> działa w taki sposób jak ja, że jak przychodzi mój synek i mówi, tata daj, to tata daje. No. Więc polecam wam oszczędzać jak najwięcej, dlatego że dzięki tym oszczędnościom będziecie mogli spełniać swoje marzenia. Będziecie mogli sobie zaplanować pewne rzeczy. I to jest tak, że jeżeli dostajecie tygodniówkę, czy dostajecie te pieniążki raz w miesiącu i to jest tak, tutaj kolega powiedział 50 zł. Gra wiem, że kosztuje porządna z dwie stówy, prawda? No to dwie stówy no to są już 4 miesiące, więc jak przez 4 miesiące oszczędzicie, to już macie na grę. A jak oszczędzicie przez 2, to zawsze możecie pójść do rodziców, żeby dołożyli, bo żeby ta gra się nie przestarzała, prawda, nie była już niepopularna, więc tutaj jest możliwości na oszczędzanie bardzo, bardzo dużo.
Ja chciałem powiedzieć, że no, ja tam się zbytnio w grach nie orientuję, bo ja wolę wydać na, powiedzmy, sprzęt sportowy zamiast na gry.
Super.
Też słusznie.
A sprzęt sportowy to inwestycja, słuchajcie, w zdrowie.
W siebie przede wszystkim, bo jeżeli uprawiacie sport, to dzięki temu jesteście zdrowi, dzięki temu dłużej żyjecie, dzięki temu możecie się cieszyć życiem i tak naprawdę możecie też rywalizować, bo dla wielu osób, które uprawiają sport, ta rywalizacja jest bardzo ważna. Także oszczędzajcie. Tych metod oszczędzania jest bardzo dużo, pewnie będziemy tutaj o nich zaraz mówić, ale warto oszczędzać i warto naciągać rodziców na wszystkie rzeczy, na które macie ochotę, jeżeli tylko jest taka możliwość.
Ja mam.
Proszę pana, jeszcze chciałem dodać, że no nie zawsze opłaca się po prostu całkowicie oszczędzać te pieniądze, bo zawsze może się stać coś takiego jak inflacja.
Dokładnie tak, ale to też trzeba mądrze oszczędzać, bo są rzeczy, w które można zainwestować pieniążki, które dają tyle odsetek, że ta inflacja jest jakby zgaszona, że nie tracicie de facto tych pieniędzy. To jest trudne, ale da się zrobić.
No i właśnie.